Siemanko ludziska, cześć. Witam was dzisiaj, mam dla was powtóreczkę z AT-8. Ten czołg chyba się nie pokazywał na moim kanale, z tego co jestem... Nie jestem, z tego co wiem to na pewno nie. To jest brytyjski niszczyciel czołgu szóstego poziomu. Twardy, w miarę fajną lufą. Następca AT-2. I już od razu wam mówię, że jest to godny następca, bo naprawdę przyjemnie się gra tym czołgiem. Chodzi, że przyjemnie, no wolę grać na przykład jak PZ4, bo więcej wali i jest mobilniejsze, czyli można oddać 2-3 strzały i się przestawić. A tutaj no lipa jest trochę z tym przestawianiem się. Tutaj tylko można jechać jak taran lub z daleka snajpić, jak to woli, jechać do przodu i odbijać pociski, co piąty, szósty pocisk złapać na siebie z damage'em. Ja to postanowiłem jechać, nie będę się snajpił tym czołgiem. Od niedawna wziąłem taką taktykę posnajpienia tym czołgiem i całkiem ona dobrze wychodzi. A później pierw się snajpi, wykorzystuje celność działa, a na koniec dopiero wykorzystuje się pancerz tego czołgu, by nadrobić zaległości swoich kompanów z bitwy. To jest naprawdę może łatwo, ładnie pomóc. No i widzicie, to jest bitwa Hibersdorf, chyba moja ulubiona mapa, jedna z lepszych i bitwa standardowa, same szósteczki, widzicie to. Działko to już tutaj miałem wymaksowane. No kurde, nie mogę zobaczyć co jest. Nie, jeszcze nie miałem działka wymaksowanego, a myślałem, że już miałem działko wymaksowane. Obecnie już ten czołg jest wymaksowany, tam mi brakuje ze 30 tysięcy do następcy. Tak bardzo się do następcy nie spieszę, jak się spieszę do JG Pantery z jak PZ4. JG Pantera w miarę fajny czołg, PZ4 też dużo osób narzekało, ale mi się przyjemnie nim gra. I tak samo na dniach będę miał 50-120, T32 trochę się pozmieniały. Tigera dwójkę na dniach będę miał wymaksowanego. Zresztą nie wiem, czy czasem jutro nie nagram, albo jeszcze i dzisiaj, bo mam taką ochotę trochę ponagrywać. Czy nie nagram bitwy po prostu jakiegoś z mojego garażu, takiego live'a, czy coś nie zrobię. Pokażę mój garaż, teraz jest tam chyba 15 czy 16 czołgów, już trochę się rozbudowałem.
Więc wiecie, no i widzicie, tutaj jakiś pechowy hit złapałem, ale ta fałka za późno się zorientowała, że ja jestem za nią i nic jej to nie dało, że zaczęła się odwracać. No i z racji, że ten czołg osiąga tylko 20 na godzinę, już zacząłem się cofać na bazę, no bo inaczej byłoby straszna lipa, ludzie. I jeszcze z tym działem jest taka śmieszna sprawa z umiejscowieniem tego działa, bo one ani jest na środku, ani nie jest po lewej stronie. I to jest tak strasznie dziwnie, wiadomo, można schować to, wystawić się tylko lewą stroną i te działko wtedy jakoś fajnie to wychodzi, ale szok po prostu. No tutaj w PZ-cika tu będzie normalnie wchodził, on ma 80 pancerza, ale widzicie, wszyscy we włas dowódcy walą. Ale teraz Churchill wyłapie hita, on myśli, że ja będę taki głupi i będę mu strzelał po gąsienicy w boku, człowieku, nie ze mną takie jaja, ja jestem trochę za stary gracz, żebyś mnie na takie coś zrobił, starego wróbla na plewy nie weźmiesz. <laughs> No i widzicie, no tutaj wygrana bitwa przez kapowanie. Ja tak naprawdę byliśmy w stanie zabić wszystkich, niepotrzebne było to kapowanie, ktoś poleciał na okupanta pewnie. Ja się z wami żegnam, zapraszam na ekrany końcowe, na razie, cześć.